Podkręcone kopytka z sosem winno-maślanym, z dynią i z odrobiną sera koziego to nic bardziej prostego ze mną. A więc każdy z Was pewnie wie, jak się robi kopytka, ale nikt się nie wie, jak się robi wyjątkowe kopytka, więc zaraz Wam pokażę. Potrzebuję do tego miskę. Miskę umieszczam na blacie. Kopytka to nic innego jak mieszanka ugotowanych ziemniaków dobrze potłuczonych z jajkiem i z mąką. Ja moje ziemniaki do naszych kopytek gotuję zawsze w łupinkach, aby nie pozbyć się składników odżywczych. Dobry ziemniak to żółty ziemniak. Proszę bardzo, sprawdzajcie zawsze kolor ziemniaka. Jak jest taki biały, trochę to mączny, to oznacza, że ma bardzo dużo w sobie skrobi i jego smak może nie być do końca taki, jakbyśmy chcieli. Musimy się pozbyć moich łupinek. Ręce trzeba przemyć. Rączki mam czyściutkie, mogę brać się za wyrabianie naszej masy. Jajko jedno całe. Ubijamy. Jak mamy prasownicę, możemy użyć prasownicy, ale jak nie mamy, tłuczkiem też sobie damy radę. To nie jest takie łatwe, jak to wygląda. Ubijamy, aby nasze ziemniaki były jednej konsystencji, aby nie było w nich grudek, bo będą one później wyczuwalne w naszych kopytkach. Mąka, odrobinę soli i wyrabiamy nasze kopytka. Wyrabianie ciast w wszelakich miskach, większych oczywiście, ułatwia nam sprzątanie później kuchni. Ciasto już na pierwszy rzut oka widać, że jest idealne. Nie klei się do ręki i nigdzie nie zostaje. Jest jedną zwartą konsystencją. Odkładamy chwilę na bok i nastawiamy wodę. Wodę oczywiście osalamy, porządnie osalamy, ponieważ to jest danie mączne, więc wypije dość dużo soli z roztworu. Moi drodzy, super tip, żeby Wam się nigdy nie rozgotowały żadne kluski. Do skrobi dolewamy wody, czyli robimy nic innego jak zawiesinę pierwszego stopnia i później tą zawiesinę bardzo dobrze wymieszaną wlewamy do wody, w której będziemy gotować nasze kluski. Dzięki temu zabiegowi nigdy się nasze kluski nie rozgotują, bo jest wystarczająca ilość mąki skrobi w wodzie na to nam nie pozwoli. Moi drodzy, woda na nasze kopytka już się gotuje, ale potrzebuję wodę zimną, w której będę hartował nasze kopytka. Zimna woda już jest przygotowana, a więc, moi drodzy, zabieram się za formowanie naszych kopytek, ale potrzebujemy pierw opruszyć mąką deskę, aby nam się lepiej formowało.
I robimy takie oto ruloniki, z których będziemy wykrawać kopytka. A taka może jeszcze inna ciekawostka, czemu w Poznaniu kopytka nazywają się szagówki? Czy ktoś wie, czy ktoś wie? No chyba nie, no to muszę powiedzieć. Szagówki dlatego, że w Poznaniu się mówi, że jak się idzie na skos albo na skróty, to się idzie na szagiel. A my będziemy kroić nasze kluski właśnie pod takim skosem, więc w Poznaniu to są szagówki po prostu. Czas, aby nasze kopytka zanurkowały. Gdy moje kopytka się gotują, mam dosłownie 2 minuty, aby posprzątać plac. Kopytka wypłynęły na wierzch, to oznacza, że są gotowe. Teraz je wrzucam do wody, może to być woda z lodem, nieważne. Ważne, aby zahartować nasze kluski i przechodzimy do sosu winno-maślanego. Wyszedłem z garnkiem, wróciłem z patelnią, to oznacza, że robimy sos winno-maślany do naszych kopytek, a do niego potrzebujemy cebulę szarlotkę. Uwielbiam ją używać, bo jest trochę delikatniejsza, taka sensualna w swoim smaku. Ale muszę kopytka dać sobie tu po swojej lewej stronie, żebym miał je pod okiem. Kroimy cebulę w drobniutką kostkę. Przy cebuli szarlotce to nie jest takie trudne. Ląduje ona na patelnię. Dajemy odrobinę chili dla podkręcenia smaku. Teraz dajemy odrobinę czosneczku, odrobina oliwy z oliwek i podsmażamy nasze trzy składniki. Gdy nasz czosnek z chili i cebulą szalot już się smaży, dodajemy powoli wcześniej ugotowaną dynię piżmową. Trochę zrobię na mniejsze kawałki, tak aby nas nie drażniły pod zębem. Dzięki czemu nasz sos nie tyle co będzie winno-maślany, to będzie winno-maślany dyniowy. A o to nam chodzi. Gdy nasza dynia, czosnek, chili, cebulka już są na patelni, dodajemy wina, bo czym by był sos winno-maślany bez wina? I teraz mamy moment, kiedy musimy się pozbyć nadmiernego alkoholu z wina, bo kochamy posmak wina, smak wina, ale już alkoholu w daniu niekoniecznie. Sos bez masła nie jest sosem, a więc do odparowanego wina dodajemy zimnego masła, tak aby nam powstał sos. Następnym składnikiem naszego sosu będzie świeży rozmaryn. Pozbywam się głównej łodygi i siekam same te małe liście.
Dodajemy do sosu. Wszystko mieszamy, mieszamy. Podciągamy trochę temperaturę i oczywiście dodajemy soli oraz pieprzu. Ale to nie jest koniec naszego sosu. Będą też składniki, które będziemy serwować na wierzch, na zimno. Gdy nasz sos już daje znać, że jest gotowy, czas, abyśmy umieścili w środku kopytka. Potrzebuję specjalnej łyżki. Wyławiam moje kopytka z wody chłodnej, która je zhartowała i umieszczam w sosie, który wcześniej przygotowałem. Mieszamy, ale delikatnie, tak abyśmy nie rozwali kluski. Pamiętajmy, kopytko to cały czas kluska. Jak każdy szanujący się szef kuchni, muszę spróbować to, co stworzyłem. Jest super, czuć dynię, sos winno-maślany. Lecimy dalej. Nakładamy nasze kopytka w sosie dyniowym i dekorujemy nasze kopytka serem kozim z wierzchu, kruszonym. Kruszymy go w ten sposób. Nie tam nie kroimy w jakieś tam ładne kostki, nie jest nam to kompletnie potrzebne. Na wierzch dajemy też prażone pestki z dyni, aby nam coś chrupało i wykańczamy gałązką rozmarynu. Moi drodzy, kopytka w sosie winno-maślanym z prażoną pestką dyni i z serem kozim już są gotowe. Mam nadzieję, że ze mną ten przepis był dla Was banalnie prosty i będzie też smaczny.